Na rysunku przedstawiony jest wykres funkcji f. To jest wykres funkcji f, to jest y równe f od x. Funkcja h określona jest dla x należących od minus trzy do pięciu. Wzorem h od x, zapiszmy, równe f od x dodać q, gdzie q jest pewną liczbą rzeczywistą. Moja funkcja h została albo podniesiona do góry, albo opuszczona na dół w zależności od tego, jakie jest q. Wzięto funkcję f i ją podniesiono do góry albo opuszczono na dół. Czytam dalej zadanie. Wiemy, że jednym z miejsc zerowych funkcji h jest liczba minus jeden. Aha, minus jeden jest miejscem zerowym mojej funkcji. Jednym z miejsc zerowych. Wyznacz q. Skoro tu jest miejsce zerowe, no to moją funkcję musiano opuścić w dół. O ile? To tak musiałaby wyglądać funkcja h od x. Jej miejscem zerowym jest liczba minus jeden. Jednym z miejsc zerowych jest minus jedynka. O ile opuszczono wykres? O trzy jednostki. W takim razie od razu odpowiedź A. Nasze Q jest równe opuszczono o trzy jednostki w dół, czyli to jest wektor jaki? zero, minus trzy. W takim razie Q musi być równe minus trzy. To będzie odpowiedź do podpunktu A. Podpunkt B. Wyznacz wszystkie pozostałe miejsca zerowe funkcji h. No to właściwie ja już mam narysowane. I teraz widzę doskonale, że te miejsca zerowe to będą takie. Pierwsze miejsce zerowe to już mamy wyznaczone, to jest minus jedynka. Podaj pozostałe. Ok, czyli to jest na tym poziomie tu i zjeżdżamy tym miejscem. To będzie ile? Tutaj. To będzie na pewno jedynka. I jedziemy tutaj. To będzie co? To będzie trójka. To są pozostałe miejsca zerowe. Jedynka oraz trójka. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.